Cywilizacja chińska miała już co najmniej 2000 lat, kiedy pierwszy raz zetknęła się z buddyzmem. Ta nowa filozofia wkroczyła więc do mocno ugruntowanej kultury, w której z trudem mogłaby stać się akceptowalna bez koniecznych dostosowań do chińskiej mentalności. Choć należy wspomnieć, że faktycznie istniały już wtedy pewne podobieństwa między taoizmem a buddyzmem. Chiny wchłonęły buddyzm, tak jak wchłonęły wiele innych wpływów zewnętrznych. I mowa tu nie tylko o filozofiach, ideach czy technologiach, ale także o obcych populacjach i najeźdźcach, które z czasem stały się częścią wielkiej cywilizacji chińskiej. Niewątpliwie było to spowodowane miarą niezwykłej stabilności i dojrzałości, które Chińczycy wywodzą bezpośrednio z taoizmu i konfucjanizmu. Rozsądny, niefanatyczny, humanistyczny konfucjanizm jest jednym z najbardziej funkcjonalnych wzorców konwencji społecznej, którą poznał świat. W połączeniu z postawą taoizmu o działaniu niewymuszonym i zaufaniu w oddawaniu kontroli, konfucjanizm pielęgnował łagodny typ mentalności i po wchłonięciu buddyzmu zrobił wiele, aby uczynić go bardziej praktycznym. To znaczy tyle, że Chiny uczyniły buddyzm możliwym i praktycznym sposobem życia dla zwykłych ludzi, dla ludzi z rodzinami, z codziennymi zajęciami, pasjami i troskami. Jak to ktoś powiedział, chiński buddyzm to buddyzm indyjski okrojony na eksport. Lub mówiąc współczesnym językiem, dopasowany do masowego odbiorcy. Aby zrozumieć fuzję powstałą z połączenia buddyzmu, taoizmu i konfucjanizmu w Chinach, musimy najpierw poznać i zrozumieć najważniejsze aspekty buddyzmu indyjskiego, który z kolei wyrósł na gruncie hinduizmu. Fundamentalnym dla życia i myśli Indii od najdawniejszych czasów jest wielki mitologiczny i archaiczny temat świata jako dramatu, aktu samopoświęcenia, przez który Bóg, Brahman, rodzi cały świat oraz przez co ludzie, podążając za boskim wzorem, ponownie się z nim integrują. Akt, w którym świat został stworzony, jest tym samym aktem, w którym został skonsumowany. Chodzi tu o rezygnację z egoistycznego życia. Jakby cały proces wszechświata był rodzajem gry, w której koniecznie należy podać piłkę dalej, gdy tylko zostanie odebrana. Tak więc podstawowy mit hinduizmu głosi, że świat jest Bogiem bawiącym się w chowanego z samym sobą, gdzie jeden staje się wielością, jeden aktor odgrywający niezliczone role, który zawsze ostatecznie powraca do siebie, by zacząć całą sztukę jeszcze raz.
Kultura hinduska rozwinęła temat boskiej gry na bajeczną wręcz skalę, obejmując nie tylko kolosalne koncepcje czasu i przestrzeni, ale także najszersze skrajności przyjemności i bólu, cnoty i deprawacji. Najgłębsza świadomość świętego mędrca jest nie mniej zasłonięta przed Bogiem niż najgłębsza świadomość rozpustnika, tchórza i wariata. Przeciwieństwa światła i ciemności, dobra i zła, przyjemności i bólu są podstawowym elementem gry. Prawda, dobro i błogość są w hinduizmie tak samo utożsamiane z Bogiem, jak i ciemna strona życia. Ponieważ każdy dramat musi mieć swojego złoczyńcę, aby zakłócić porządek. Lub tak jak karty muszą być przetasowane, wrzucone w chaos, aby było z nich coś sensownego dla rozwoju gry i całej sztuki. Dla myśli hinduskiej zło nie stanowi żadnego problemu. Konwencjonalny, względny świat jest z konieczności światem przeciwieństw i polaryzacji. Światło jest nie do pomyślenia bez obecności ciemności. Porządek nie ma znaczenia bez nieporządku. I podobnie góra bez dołu, dźwięk bez ciszy, przyjemność bez bólu. Słowami Anandy Kumaraswamy, dla każdego, kto uważa, że Bóg stworzył świat, pytanie, dlaczego pozwolił w nim na istnienie jakiegokolwiek zła lub tych, w których uosabia się całe zło, jest całkowicie bez znaczenia. Równie dobrze można by zapytać, dlaczego nie stworzył świata bez wymiarów przestrzeni lub bez następstwa czasowego. Zgodnie z hinduskim celowo wyolbrzymionym mitem, boska gra toczy się bez końca w cyklach czasu, w których okresy manifestacji i wycofywania manifestacji świata mierzone są w jednostkach zwanych kalpa lub yuga. Kalpa jest rozpiętością 4 miliardów 320 milionów lat. Z ludzkiego punktu widzenia taka koncepcja przedstawia przerażającą monotonię, ponieważ trwa bez celu na zawsze. Ale z boskiego punktu widzenia to wszystko fascynuje Stwórcę, bo świat jest powtarzającą się zabawą wchowanego, ponieważ czas został zapomniany i zredukowany do pojedynczych momentów zachwytu. Powyższy mit nie jest wyrazem formalnej filozofii, ale doświadczeniem lub stanem świadomości. W sumie bezpieczniej jest powiedzieć, że filozofia hinduska to przede wszystkim właśnie to doświadczenie. Natomiast system pomysłów, koncepcji i idei, przez które próbujemy przełożyć to doświadczenie na język konwencjonalny, jest jedynie drugorzędny. Zatem u podstaw tej filozofii leży zrozumienie w dzieleniu się tym doświadczeniem, które jest tym samym zrozumieniem, jakie można znaleźć w taoizmie.
Zwane jest to również samowiedzą lub samoodkryciem, ponieważ można to uznać za odkrycie, to kim jestem, kiedy nie identyfikuję się już z żadną rolą. Filozofia hinduska nie czyni wysiłków, aby opisać treść tego odkrycia, z wyjątkiem tworzenia abstrakcyjnych, wybujałych mitologii, lub po prostu kwituje to określeniem aham brahmasmi, czyli jestem brahmanem, lub tattvamasi, czyli ta sztuka to ty, aby zasugerować, że samowiedza jest urzeczywistnieniem swojej oryginalnej tożsamości z Bogiem. Twierdzenie, że jestem Bogiem, nie oznacza tego, co rozumie się w tym zdaniu w kontekście hebrajsko-chrześcijańskim. Hindus nie mówi jestem Brahmanem, sugerując, że jest osobiście odpowiedzialny za cały wszechświat i poinformowany o każdym szczególe jego działania. Z jednej strony mówi o tożsamości z Bogiem na swoim poziomie nadzwyczajnej osobowości, z drugiej strony w sposób bardzo osobisty i przyziemny. Może mieć także znaczenie, że słowo Brahman pochodzi od korzenia bri, które oznacza rosnąć. I podobnie jak tao jest siłą z właściwą sobie spontanicznością wzrostu. Co więcej, chociaż mówi się, że Brahman zna siebie, to jego wiedza nie jest kwestią informacji, wiedzy takiej jak wiedza podmiotu o odrębnych przedmiotach. Brahman jest wszechwiedzącym, a wszechwiedzący może wiedzieć o innych rzeczach, ale nie może uczynić siebie przedmiotem własnej wiedzy. W ten sam sposób, w jaki ogień może spalić inne rzeczy, ale nie może spalić samego siebie. Dlatego też filozofia hinduska koncentruje się na negacji, na uwolnieniu umysłu od koncepcji prawdy. Nie postuluje pomysłów, które mają wypełnić ten umysł. Raczej skupia się na pustce, ponieważ każda idea wykluczyłaby ten pierwotny stan umysłu. Nieco tak, jak namalowany obraz słońca na szybie przesłaniałby prawdziwe światło słoneczne. Tak jak Hebrajczycy nie pozwolili na tworzenie obrazów Boga w drewnie lub w kamieniu, tak Hindusi nie pozwalają na obraz myśli. Chyba że taki obraz jest czysto abstrakcyjny i mitologiczny, aby nie mylić go z prawdziwą rzeczywistością. W tak ugruntowanej cywilizacji indyjskiej narodził się i nauczał Budda. Nauki Buddy były rozszerzeniem koncepcji negacji jako drogi do wyzwolenia. Budda nie próbował ustanowić spójnego systemu filozoficznego, próbując zaspokoić intelektualną ciekawość wszystkich rzeczy. Kiedy naciskano na takie odpowiedzi, na pytania o nirwanę, o pochodzeniu świata i rzeczywistości, Budda utrzymywał szlachetną ciszę, a następnie wyjaśniał, że takie pytania są nieistotne i nie prowadzą do rzeczywistego doświadczenia wyzwolenia.
Zgodnie z tradycjami buddyzmu Mahajany, nauki zostały przekazane przez Buddę jego bliskim uczniom, ale ich publiczne objawienie wstrzymano, dopóki świat nie był na nie gotowy. Zasada opóźnionego objawienia jest dobrze znana i celowa, aby pozwolić na rozwój tradycji, do odkrywania implikacji zawartych w oryginalnym ziarnie. Często mówi się, że późniejszy rozwój buddyzmu wynikał z niezdolności indyjskiego umysłu do zadowolenia się ciszą, tak, że w końcu musiał oddać się swej wszechogarniającej chęci abstrakcyjnych spekulacji o naturze rzeczywistości. Taki pogląd na genezę buddyzmu Mahajany jest jednak raczej mylący. Ogromny zbiór doktryny Mahajany powstał, aby zaspokoić intelektualną ciekawość, jeśli chodzi o praktyczne problemy psychologiczne napotkane podczas naśladowania Buddy. Z pewnością podejście do tych problemów jest wysoce akademickie, a poziom intelektualny tekstów Mahajany jest bardzo wysoki. To jednak konsekwentnym celem jest i zawsze było skuteczne doprowadzenie do doświadczenia wyzwolenia, a nie do tego, jak skonstruować system filozoficzny. Tak więc wielką troską buddyjskiej Mahajany jest zapewnienie praktycznych środków do uczynienia nirwany dostępnej dla każdego rodzaju mentalności. Dlatego teraz możemy przejść do centralnej doktryny Mahajany, która najsilniej wpłynęła na zen.
जा तो से नाही, तो से नाही, तो से नाही।